Cześć kochani, witam Was w filmiku z wynikami rozdania. Ja już sobie tutaj przyszykowałam laptopa, także zaraz Was przekręcę na niego, przekręcę kamerę i zobaczymy, kto dzisiaj zostanie zwycięzcą tego rozdania na dwa i pół tysiąca subskrypcji. Od razu mówię, że czekam do piątku wieczora. Jeżeli osoba się nie odezwie, to będę robiła kolejne losowanie. Wysyłam paczkomatem, więc będę prosiła o adres paczkomatu. Oczywiście na mojego maila. Mój mail będzie w opisie filmu. E, oczywiście będę sprawdzała subskrypcję, no i czy w haśle, e, w komentarzu jest, w sumie, w sensie w komentarzu jest hasło, o które prosiłam, dwa i pół tysiąca subskrypcji, bo teraz już się sama zakręciłam. E, także szybciutko przechodzę do losowania i już dłużej nie będę tutaj Wam marudzić. Taki krótki film tylko z wynikami, ponieważ chyba za chwilę wezmę się jeszcze za krótkiego vloga. Dobra, kochani, link skopiowany z filmu z rozdaniem i ładujemy komentarze. Jest ich sto siedemnaście. Tu jakaś reklama mi się wyświetla. Życzę wszystkim bardzo, bardzo powodzenia. Chciałam powiedzieć bardzo serdecznie, ale życzę Wam powodzenia, kochani. I dzisiaj jest Beata Andrzej K. No i mamy witaj Moniczko, super Ci wyszły te bułeczki, gratulacje subskrypcji dwa i pół tysiąca. Biorę udział, miło się oglądało, udanego reszty. No, jest, jest najważniejsze, jest dwa i pół tysiąca. Jeszcze sprawdzimy, czy Beata Andrzej K. mnie subskrybuje i ma otwarte subskrypcje. O, nawet tutaj już jestem. Także bez dwóch zdań. Gratuluję bardzo, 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 bardzo serdecznie. Proszę o jak najszybszy kontakt i dziękuję wszystkim za wzięcie udziału, kochani. Zostańcie, zostańcie ze mną dalej. Może <laughs> jeżeli nie ma subskrypcji, to ją zostawcie i dzwoneczek, ponieważ już niebawem będzie kolejne rozdanko. No niewielkie, ale takie, myślę, fajne, miłe, coś takiego drobnego, jakiś taki upominek na, te, na tą zbliżającą się już jesień, chłodne, chłodne lato. I będzie to takie rozdanie, gdzie będzie pięć małych paczuszek, także pięć osób będzie wylosowanych. Myślę, że coś takiego fajnego, miłego, więc nie traćcie wiary, <laughs> obserwujcie dalej kanał, bo już niebawem pojawi się takie rozdanie. No i Beata Andrzej K. Czekam za kontaktem, za adresem do piątku. Jeżeli właśnie do piątku wieczora nie dostanę adresu, no to będę losowała kolejną osobę. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie i widzimy się już w następnym filmie. Pa, pa!